Zapraszamy na wystawę Pejzaż zimowy, prace wykonane przez naszych formartowiczów.
Dzień dobry. Zapraszam dzisiaj do naszej galerii, do Galerii Formartu. Dzisiaj prezentujemy piękne prace, które powstały w temacie pejzaż zimowy. Wykonaliśmy te prace w technice mieszanej. Używaliśmy tempery, akwareli, pasteli olejnej i kredek ołówkowych. Próbowaliśmy ograniczyć biel. Wykorzystywaliśmy biel papieru. No i powstały cudne prace. Dodam, że najmłodszy artysta ma trzy lata. Prace, które mają różowe karteczki, to, se, to są prace, które naszym zdaniem są najciekawsze, w których artyści najbardziej popisali się swoim talentem. To są prace wybitne. Natomiast ogólnie wszystkie prace uważamy, że są piękne, fantastyczne, niesamowite. Pooglądamy zaraz je w zbliżeniu, ale naprawdę chcieliśmy się nimi pochwalić, bo uważamy, że są niesamowite.
Zobaczcie, oto one, ten sam temat zinterpretowany przez różnych artystów, jak bardzo różnorodnie, jak bardzo inaczej każdy ten temat po swojemu namalował. Czas jak, jak najbardziej odpowiedni na wykonanie tego tematu, bo za oknem również panuje mróz, zima, śnieg.
Zobaczcie, jak bardzo różnorodne są te prace. Niektóre są spokojne, rysowane tak z wyczuciem, z powolną obserwacją szczegółów. Niektóre są ekspresyjne. Zobaczcie, jak pięknie białe kreski są nałożone tutaj na szarość w tle. Jak pięknie płotek jest malowany. Tutaj młoda artystka pokazała, jak pięknie krzyżują się ze sobą gałęzie drzew. A tutaj znowu spokój w górach. Chyba śnieżyca gdzieś nadciąga, bo tam góry mgłą są otoczone i jakaś ciemna chmura. To jest chyba to samo ujęcie tego samego tematu. Drzewa już tak troszeczkę ostrzej rysowane. A tutaj zima nad rzeką, czapy śniegu leżące na rzece, kry lodowe.
Tutaj znowu w oddali Zakopane, ośnieżona łąka i ślady nart na niej. Tutaj ta sama rzeka w ujęciu starszej Ani. Bardzo pięknie, z wyczuciem rysowana. I las w górach przez Emilkę rysowany. Chciałam Wam tylko jeszcze powiedzieć, że te prace powstawały w sposób nietradycyjny, bo rysowaliśmy je do góry nogami. Dzieci wybierały sobie, dzieci i młodzież wybierały sobie zdjęcia, na podstawie których chcieli pracować. Tutaj Hania pięknie te góry narysowała i do tego te drapieżne choinki malowane akwarelą, ale tak bardzo intensywnie, bardzo mocno. Wracając do sposobów, w jaki wykonywaliśmy. Dzieci wybierały sobie zdjęcia, wieszały, wieszaliśmy je odwrotnie, do góry nogami i rysowały. Cała praca powstała właśnie do góry nogami. Ale dzięki temu musieli wszyscy bardzo dobrze obserwować. Musieli się przyglądać, jak wyglądają poszczególne plamy, jakie, jak narysować. Nie rysowali już choineczki, drzewka czy śnieżku, tylko rysowali plamę. Raz szarą, raz ciemną, prawie czarną, a raz y, zostawiali biały papier.
Zobaczcie, tak wygląda proces twórczy w wykonaniu tych młodych artystów. Zobaczcie to skupienie, ta staranność, analiza. Nie są to plamy przypadkowe, ale bardzo przemyślane. Zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że też zobaczycie w tych pracach to piękno, które my w nim widzimy. Z wielką dumą i satysfakcją prezentujemy pracę naszych formartowiczów. Niebawem następna wystawa, kolejna będzie w kolorze. Zapraszam.